Witajcie wszyscy, z tej strony Razgul.
I myrtanin.
<laughs> To jest kolejny odcinek. Nie wiemy jeszcze, jak będzie się nazywać ta seria, w każdym razie gier, na razie Pegasus i będą też inne z tej serii. Dobra, więc dzisiaj sobie zagramy w Kontrę, tak jak widać. Myślę, że wiele osób zna tę grę.
Kultowa gierka, taka dość.
Tak. Pewnie nie dojdziemy nawet do pierwszego bossa, ale no, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale liczy się dobra zabawa.
Tak więc odpalaj.
Dobra.
Muszę przebić cię w punktach po ostatniej grze w Doktora Mario.
Dobrze, to ja idę dołem.
Dobra, ja już... Musimy chyba... Nie, czekaj, dobra, jest chyba.
Masz?
Mam podwójny pocisk.
Super.
Tak jak w Bombermanie.
Cieszę się.
Moje! Haha.
O.
Nie, co to dało? Nic.
Radzej. Daj mi to, daj mi to. Nie pamiętam co, jakie literki dają, szczerze ci mówię.
Mam wziąć to?
Czekaj.
Bo zniknie zaraz.
Nie.
Chyba.
Czekaj. Dobra.
Dobra, masz, idziemy. Idziemy farmić golda, chodź. Patrz, jakie kombo strzelam. I mi most rozwaliłeś.
O, taki biedny.
Tylko ja nie mogę chyba skakać teraz.
W wodzie się nie da.
Ale ogólnie nie mogę skakać.
A, porwało mnie.
Bo ja mam sterowanie nie ten. Cały czas mamy je przestawić i... No wiesz. I nic z tego nie wychodzi.
Idę po tą meskę.
A nie, mogę skakać.
Tak. Strzelaj. Chcę iść po tą meskę. Tylko nie wiem, czy mi się w ogóle to uda.
To ja se strzelam.
Nie, nawet mi się to nie uda, dobra. No już trudno. Tu mam meskę. Tylko uważaj. Ja będę odwracał uwagę, a ty weź to strzelaj. Ja już to strzelać stamtąd.
Mhm. Stamtąd się nie dało.
Dobra.
Nie zbierzesz już tego.
Serio się nie dało skakać z wody? Zbiorę.
Nie.
Zbiorę.
Tam nie wskoczysz.
No. Aha. Dobra.
Zaraz będzie koniec. <laughs> A to jest dopiero początek gry.
Co ty mi powiesz?
Jak to się kiedyś przechodziło tak, że od tak się po prostu przechodziło tą grę?
Fuck! Nie pamiętam.
Mały byłeś, nie pamiętasz.
Kiedy... Tylko uważaj, żebyś teraz nie spadł.
Nie spadnę. Jestem za dobry.
No.
Patrz. Weź tych cyganów.
Się biorę.
O.
Nie, nie zbieraj tego.
To jest taka niespodzianka. A, snajper! A, widziałeś, jak go postrzeliłem? Ma się tego skilla z CS-a.
A!
Po coś złego?
Fuck! No to ja game over. Ja zapomniałem, że tu nie można zaskakiwać. Weź sobie R. Czy tam coś.
Patrz teraz. Ja to teraz wszystkich pokonam. Bo jest...
Weź!
Co się tutaj robi?
Przy tym się leży.
Dobra, no to następnym razem się położę, jak będzie strzelać. O ile będę pamiętał.
Teraz uważaj. Tego się nigdy nie strzelało.
Ale ja go zestrzelę. Patrz. Jestem... A, bo trzeba naukę. Już prawie. Bo jemu brakuje jeszcze dwóch albo trzech kulek. Widzisz?
Mhm.
I nigdy się go nie zestrzelało, ja go zestrzeliłem, bo jestem dobry. W te klocki. A! Co to jest? Co to być? Kim ty być? Kim ty? Co ty strzelać?
Może pierwszy post pokonania? Dobrze.
To był pierwszy boss.
Tak.
Doszedłem do bossa. Ty nie. Ja doszedłem.
Dobrze. Idź górą.
YouTube ci to zapamięta. <coughs> Bo tylko ja się nada... Goni mnie do pokonywania bossów. A. RK. I teraz mam karabin maszynowy AK Mosin. Czekaj, podejdę. Aha. No cóż.
Znowu ci nie wyszło.
Kiedyś mi to wychodziło. Zabił mnie.
Kurczę, też.
Ale to było celowe, wiesz dlaczego? Bo chciałem się tutaj pojawić, na górze. A ty miałeś na dole zostać, ale nie, ty wolałeś pójść w moje ślady.
Aha, aha.
Ej, snajper nas zabił.
Dobra.
Zabił nas snajper, ty.
To będzie słabe podejście.
Ty już chyba po to nie wejdziesz, chociaż...
O, czekaj, wejdę.
Nie, nie wejdziesz.
Czemu? Tak w ogóle właśnie...
Patrz, patrz co mam, patrz co mam.
A ja strzelam po trzema pociskami naraz.
No wychodź, gnoju.
Widziałeś to? Uważaj, bo teraz nie można spaść.
Spadło mi się. Mam ulepszone ciosy, patrz. No co to było?
Hem, hem, hem.
Co to jest?
No wiesz. Taki przypadek.
Trzy życia i co?
Wow.
Ha, zdobyłem. I teraz mam karabin kulkowy. To chyba trzeba skoczyć na to. Zaraz coś wybiegnie z góry. A ja chcę A!
Dobra.
Zawsze mnie on zabija. Zawsze. No, nie zestrzeliłeś tego.
A ty jego nie zestrzeliłeś.
Ja jego nie musiałem. Patrz, jak elegancko idzie. No.
Kłócaj przy tym. Kłócaj.
Myślę, że to takie łatwe.
Znaczy leż.
No. Game over.
Mhm.
No, teraz komentujemy twoją grę. <coughs> Leży. Czai się. Zbiera siłę. Co to za shotgun?
A, bo to to jest.
To jest dobre.
Wiem, że to jest dobre, tylko że ja to mogę dostać muszę.
O, dodatkowy bonus. No, strzelaj, leć, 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 leć.
Nie pamiętam, co R dawało.
I rozpryskowym, odłamkowym go.
Tak, to jest mój X. Jak leżę.
X? Dobra, idź dalej. Tłucz tego pana na dole. O!
Nie ma sprawy, proszę bardzo. Pan na dole potłuczony.
Słaby ten boss. Zabiłbym go z jednym życiem. Zabiłbym go bez żadnego dodatkowego życia.
Dobra. Już raz miałeś okazję, nie udało ci się.
No bo wtedy chciałem tak, wiesz, żebym z tobą tam doszedł jeszcze raz, a nie, że sam przechodzę. Nie zbierasz?
Wiesz. Dobrze.
Dwa mi się zebrały.
Kurde.
O, uciekł mi.
Dobra, nie podchodź pod to działko.
Dlaczego?
O, coś spadnie.
Wow.
Niespodzianka. Patrz, jak cię uratowałem. Widzisz to? Jaszcząb. Zbieraj jaszczębia. Pach, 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 pach. Patrz, jak go ustrzeliłem. No. No wyskakuj. No.
Weź do przodu.
No A to na dole jest, a nie u góry.
No.
Tego nie wiedziałem.
Teraz będziesz miał u góry.
Tak? Na razie mnie pan biegający zabija.
Nie wiem, jakim cudem, ale dobra. Teraz będziesz miał leżeć.
Patrz, jak go zrobiłem. Jaszcząb. I tu jak skoczę, to się zabije. O właśnie, o tym mówiłem. I ciebie też zabił. Jak mógłbyś się dać tak, po prostu? Coś ciebie za strzelec. Jak mogłeś się dać zabić temu zwykłemu gościowi, co po prostu biegnie i nie ma żadnych dodatkowych mocy? Jak mogłeś?
Oj.
Słabsza broń?
Nie wiem.
Nie, ona się chyba modyfikuje, albo i nie modyfikuje. To się rozgrzać musi.
Tak.
To jest napalm?
Nie wiem, co to jest.
To jest chyba Pegasusowy napalm, czy tam Nintendowy. Dobra. Come on.
Tak, zginąłem. Kurczę.
Kolejna tura.
Ten joystick jest... Dobra, ostatni raz.
Dobra. Chociaż tak to przegramy, nie pokonamy nawet pierwszego bossa.
No. Ale fajna gra.
Wszyscy będą się śmiać, jak można tak lamić.
Normalnie, to jest Contra.
To, że to jest Contra, to cię nie usprawiedliwia. Patrz. Zebrałem bonus. I teraz jestem mocniejszy. No! Ty widziałeś to?
Prawie.
Ty widziałeś to? Wybiegł mi prosto w twarz i zaczął mnie bić.
Już nie wiem, że nie też młody.
O? A jak chcę się tam na górę dostać, to co teraz?
Teraz masz problem.
Puch. Ja go zabiję. Widzisz? Prawie go zabiłem. A tamtego zostaw. Żeby mu smutno nie było. O, widziałeś, jak mnie chciał załatwić? Ale go przechytrzyłem.
Aha. A. Super.
Zapomniałeś znowu.
Nie, pomyliłem.
Ty, on tutaj celuje do mnie. Patrz, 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 patrz. Zaraz mi coś będzie chciało wybiec. O! Jak się przekręcić?
Po prostu.
A, pokonałem go. Serio? Serio? Ha! On tu nie skoczy? Skoczy. Mhm. No! O ja pierdzielę. <coughs> Ta gra to dla mnie za dużo. Już wolałem cię ogrywać w Doktorze Mario. Pamiętajcie, jak będziecie oglądać odcinek o Doktorze Mario, oglądajcie pierwsze 4 minuty, potem możecie włączyć kolejny odcinek.
Yeah, goodbye.
To będzie z 13 minut.
Dobra.
No ale dobra.
Starczy.
Tak więc komentujcie, subskrybujcie. My się z wami żegnamy.
Na razie.
Na razie.